Witam. Dzisiaj jak przyszłam do pracy, to czekała na mnie niespodzianka. Jak wiecie, u nas można na Syrenkach znaleźć recenzje kosmetyków, które wysyła co miesiąc GlossyBox, za czterdzieści dziewięć złotych jest subskrypcja. Dzisiaj przyszło nadprogramowe pudełeczko, które jest z limitowanej serii. Pudełeczko jest złote, czyli troszkę się różni od tych różowych pudełeczek, które dostajemy standardowo. A w środku, w środku są dwie rzeczy. W środku są dwie rzeczy, już Wam pokażę co. Mamy maszynkę do golenia, mamy maszynkę do golenia, ponieważ Gillette weszło we współpracę z marką Olay i mamy Gillette Venus and Olay i ta maszynka ma pięć ostrzy, a więc zapewni idealnie gładkie nogi. Akurat idzie wiosna, trzeba będzie pokazać nóżki. Oraz mamy żel do golenia, który od razu nam nawilży skórę. Żel kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a maszynka kosztuje pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Niebawem będziecie mogły kupić te produkty w sklepach. My już teraz możemy je testować, ponieważ mamy subskrypcję GlossyBoxów. Zatem zamawiajcie GlossyBoxy, testujcie kosmetyki i dzielcie się z nami oraz na stronie w w w kropka glossybox kropka p l swoimi opiniami na temat rzeczy, które testujecie.